Witam serdecznie i zapraszam na pyszną młodą kapustę z kiełbasą, którą możemy podać z ziemniaczkami lub pieczywem. Spis składników potrzebnych do przygotowania kapusty znajdziecie Państwo w opisie pod filmikiem. Kiełbasę kroję na mniejsze kawałki. Ja osobiście obieram ze skórki, ale to kwestia gustu, możemy jej nie obierać i pokroić ze skórką. Cebulę drobno kroję i przekładam do osobnej miseczki. Kapustę oczyszczam z wierzchnich liści, szatkuję i przekładam do osobnej miski. Teraz na rozgrzanym tłuszczu w rondlu podsmażam cebulę przez kilka minut, tak żeby się zeszkliła. Następnie do cebuli dodaję kiełbasę i smażę jeszcze przez około 3-4 minuty, tak żeby się delikatnie zrumieniła. Jeżeli podczas smażenia byłoby za mało tłuszczu, to możemy dodać troszkę oleju. Do cebuli z kiełbasą dodaję kapustę, wodę, listek laurowy, ziele angielskie, kminek, doprawiam solą i pieprzem, dokładnie mieszam i duszę pod przykryciem do miękkości kapusty. Podczas duszenia od czasu do czasu mieszam. Gdy kapusta jest już miękka, dodaję koncentrat pomidorowy, szczyptę cukru, dokładnie mieszam i duszę jeszcze około 2 minut. Na sam koniec, jeżeli lubimy, możemy dodać koperek, dokładnie wymieszać, kapusta jest gotowa. Jeżeli Państwu przepis się spodobał, to proszę o pozostawienie łapki w górę pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Kapusta z kiełbasą jest gotowa, życzę smacznego.